Hej wszystkim, z tej strony Kate i wyjątkowo szybko jak na mnie przychodzę do Was z moją opinią na temat filmu Cruella. I tak na start mogę Wam powiedzieć, że jest to film całkiem dobry. Oczywiście dla mnie nie tak wspaniały jak Maleficent, jednak no serio jest całkiem spoko. No i ogólnie bardzo cieszę się, że Disney chociaż czasem postanawia stworzyć coś nieco bardziej oryginalnego niż aktorskie adaptacje swoich animacji 1 do 1, więc tutaj no już za to na start ogromny plus, że jest to historia taka nieco bardziej oryginalna, powiedzmy. I jakby co, będzie to opinia raczej bezspoilerowa, więc jeśli jeszcze Cruelli nie widzieliście, to na spokojnie dalej możecie oglądać ten film. No, będę mówić o pewnych fragmentach fabuły, jednak no raczej bezspoilerowo, a gdybym miała przejść na grunt spoilerowy, to będę wcześniej ostrzegać, więc no tak jak mówię, na luziku, na luziku możecie oglądać bez strachu, że nagle zaatakują Was jakieś grube spoilery bez ostrzeżenia. Cruella to produkcja, która przyciąga do siebie głównie za sprawą swoich wizualiów. Zdjęcia, lokacji i przede wszystkim kostiumy. To jest coś, co po prostu zachwyca i myślę, że praktycznie każdy widz, nawet jeśli za bardzo fabuła nie przypadnie mu do gustu, tak no tym, co widzimy na ekranie, będzie się zachwycać, ponieważ naprawdę te kostiumy to jest no istne dzieło sztuki. Już tutaj dużo ludzi mówi, że będzie nominacja do Oscarów. Tak, myślę, że będzie. No i jest to film naprawdę bardzo ładny, po prostu. Jedyna rzecz, która jest tutaj odrobinę wybijająca, to no średnio komputerowe psy, ponieważ w filmie występuje kilka psów, konkretnie 5 takich ważniejszych bohaterów psich. No i są to zwykłe zwierzęta, które pojawiają się na planie, jednak przy takich bardziej komiksowych, śmiesznych scenkach, no trzeba było zrobić je za pomocą efektów komputerowych, no bo psy wszystkiego na ekranie nie są w stanie odegrać. No i to jest bardzo wybijające, powiem Wam szczególnie, że psy no, są ważne dla tej historii. To w momencie, kiedy widzimy, że są one takie komputerowe i plastusiowe, to wygląda to średnio. No ale poza tym to film jest naprawdę przepiękny. Jeśli chodzi o muzykę, to słyszałam też sporo negatywnych opinii na temat tego, że jest to takie drugie Suicide Squad i że jest tutaj wciśniętych bardzo dużo popularnych kawałków tylko po to, żeby były. Nie sądzę. Co prawda ja zwróciłam uwagę na kilka kawałków, dlatego że pojawiły się one wcześniej na zwiastunach i miałam takie wow, muzyka ze zwiastunów jest w filmie, to się nie zdarza zbyt często. A tutaj faktycznie ta muzyka ze zwiastunów również w filmie się pojawia. Ale poza tym, no, tej muzyki z lat 70., ponieważ w latach 70. dzieje się ten film, jest całkiem sporo, jednak one po prostu do tego filmu pasują, więc ja nawet za bardzo nie zwróciłam uwagi na to, że one się pojawiają.
ponieważ bardzo dobrze się z tym filmem komponują i oglądając całokształt nawet tam nie wyłapywałam, że są kolejne kawałki jeden po drugim, tylko no bardzo mi to do tej historii pasowało, więc to akurat uważam za plus, że tej popularnej muzyki jest tutaj całkiem sporo. Ale już przechodząc do tej fabuły, to tak jak mówię, mam wrażenie, że może ona nie przypaść wszystkim do gustu, ponieważ ta historia ogólnie jest dość mroczna i momentami aż ciężko uwierzyć, że ma być to taki familijny film Disneya dla całej rodziny, ponieważ no, to z pewnością nie jest film dla najmłodszych dzieciaków. I serio, czasem pojawiają się tu takie rzeczy, przy których mam takie: Boże, dzieci absolutnie nie powinny tego oglądać, gdzie jest poruszany bardzo intensywnie motyw śmierci, albo pojawia się alkohol i tak dalej. To jest takie wow, no nie dla dzieci, okej. Więc no, wtedy miałam wrażenie, że jest to raczej produkcja dla starszych widzów, ale równocześnie pojawia się tu kilka takich scen bardzo głupawych i komediowych, które próbują być śmieszne aż za bardzo, jakby były właśnie robione z myślą pod dzieci, co jest trochę takie dziwne i znowu wybijające, bo w momencie, kiedy cała historia ogólnie jest raczej mroczniejsza i wpada w takie poważniejsze tony, to takie dziwne, komediowe sceny tak bardzo tutaj nie pasują i odstają, że no gdzieś tak w dwóch, trzech scenach naprawdę miałam ogromny dysonans, czym ta historia próbuje być, ale już jakby pomijając te takie głupawe scenki, to fabularnie moim zdaniem jest naprawdę całkiem fajnie. Kiedy ten film jest taki mroczniejszy i poważniejszy, to jest naprawdę spoko. No, bo no ja nie lubię takich głupawych scen. Wy to raczej wiecie, jak już znacie mnie trochę lepiej, więc jak takie momenty są, to postaram się o tym zapomnieć. Na samiuśkim początku filmu poznajemy malutką Estelę, dosłownie przy jej narodzinach, która od samego początku miała dwukolorowe włosy. I tu się wyjaśnia to, nad czym zastanawiałam się, oglądając wszystkie zwiastuny. Tak, nasza Cruella już od urodzenia miała takie włosy, a później je farbowała i nosiła perukę, żeby mieć te takie rudawe, czerwone. No, ale poznajemy naszą Estelę, która już na samym początku wykazywała takie dość agresywne i takie dość okrutne zachowania, przez co czasem właśnie była nazywana przez swoją matkę Cruellą. I po takim szybkim montażu pokazującym, jak bardzo nie radziła sobie ona w szkole, ponieważ po pierwsze była bullyingowana, a po drugie no, nie dawała się bullyingować, tylko sama biła swoich <laughs> oprawców.
Zostaje wyrzucona ze szkoły, a w zasadzie to wcześniej, zanim została wyrzucona, została wypisana przez swoją matkę, żeby nie mieć w papierach, że została wyrzucona. I wyjeżdża ze swoją matką szukać nowego życia do Londynu. No i tam w ramach takiej dość dziwnej, wręcz komiksowej sceny jej matka niestety umiera. Nie jest to spoiler, no bo to jest jakby na samym początku filmu. I nasza biedna Estela zostaje wtedy sierotką i poznaje młodych Jaspera i Horacego, czyli no, po polsku Nohala i Baryłę. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to zostało przetłumaczone w dubbingu, bo no, Jasper i Horacy zawsze byli Jasperem i Horacym w angielskiej wersji 101 Dalmatyńczyków, a po polsku zostali oni przetłumaczeni na Baryłę i Nohala, więc to mnie trochę zastanawia, jak to zostało to rozegrane, czy mają oni tutaj imiona w dubbingu, czy nie. Nie wiem, przypuszczam, że mają, bo byłoby to dziwne, gdyby nie mieli. No, ale powiem wam, że Jasper to jest tak wspaniała postać, że jak dla mnie to jest naprawdę najwspanialsza postać z całego filmu i ludzie mogą się zachwycać kreacją Emmy Thompson, mogą się zachwycać kreacją Emmy Stone, ale naprawdę dla mnie pan Joel Fry, bo sobie zapisałam imię i nazwisko tego aktora, który gra Horacego, Jaspera, no po prostu kocham, serio. Jasper to jest postać, z którą tak poczułam taką ogromną więź i najbardziej mu współczułam podczas całej tej historii, więc nie spodziewałam się tego, ale Jasper jest moim nowym ulubionym męskim bohaterem wśród filmów Disneya. Można? Można! <laughs> Niedługo później następuje przeskok o 10 lat, gdzie nasza ekipa dalej jest razem i dzięki kostiumom projektowanym i szytym przez naszą Estellę robią super profesjonalne skoki i po prostu są bardzo utalentowanymi złodziejami. Chociaż no muszę przyznać, że miałam taki trochę zaskok w momencie, kiedy niby minęło 10 lat i nasi bohaterowie, którzy jako dzieciaki mieli szczeniaczki, tutaj mają dorosłe psy, chociaż no, wydawałoby się po tym, jak wyglądają ci aktorzy, że jednak minęło nieco więcej lat niż 10. No, ale okej. No i później dość szemranymi sposobami nasza Estela dostaje pracę u Baroness, czyli nowej, no bardzo ważnej bohaterki tutaj, która jest projektantką mody i jest bardzo doceniana przez naszą Estelę, ponieważ nasza Estela marzy o tym, żeby być projektantką mody. I no, jeśli chodzi o Baroness, to jest to postać bardzo przerysowana, która ma być takim złolem po prostu do szpiku kości. Chociaż no, chodziło tutaj o to, żeby przy naszej Cruelli, która raczej nigdy nie była pozytywną postacią w animacjach i filmach Disneya, żeby dać jej kogoś, kto będzie jeszcze gorszym złolem. I tutaj właśnie Baroness to jest taka kobieta, która absolutnie z nikim się nie liczy i tylko widzi po prostu końcówkę swojego nosa i nic poza tym.
No ale zaczyna u tej baroness pracować jako jej projektantka i szyje dla niej stroje. Jednak no bardzo szybko dostrzega, że nie jest to tak wspaniała i idealna kobieta, jaką się wydawała dla niej wcześniej. I szybko też dostrzega, że tak naprawdę to, co projektuje sama Estella, trochę wykracza jakby, nie wiem, poziomem ponad to, co baroness proponuje. Więc no bardzo szybko tutaj właśnie pojawia się ta walka pomiędzy baroness a Cruellą, ponieważ no, po pewnym wydarzeniu fabularnym wkracza właśnie Cruella i zaczyna się ten taki całkiem, moim zdaniem, ciekawy wątek, gdzie Estella dalej jako Estella pracuje jako projektantka dla baroness, a równocześnie wciela się w Cruellę i jest taką rywalką na scenie projektantstwa mody i właśnie walczy z baroness jako nowa projektantka na scenie, więc no nie wiem, jest to całkiem ciekawy motyw. Niektórzy mogliby powiedzieć, że oklepany, ale no, mi bardzo przypadł do gustu. Chociaż myślę, że dużo ciekawiej i ambitniej mogło zostać rozegrane to ten taki dualizm Estelli i Cruelli, bo no, jest to postać, która z pewnością ma pewną dwubiegunówkę, albo nawet rozdwojenie jaźni. Tutaj można byłoby się pokusić o coś takiego, chociaż sama nie wiem, bo niby te Estella i Cruella są nieco innymi postaciami, ale tak naprawdę to nie do końca i w momencie, kiedy mamy Estelle na ekranie, to widać, że no musi ona bardzo często powstrzymywać pewne rzeczy, które chciałaby powiedzieć, gdy ta Cruella próbuje dojść do głosu. Więc no to nie jest jakaś taka ogromna różnica i trochę dziwi mnie to, że oglądając ten film absolutnie nie odczułam jakiegoś takiego wrażenia, że to jest strasznie głupie, że tej Cruelli nikt nie poznaje, bo oczywiście raczej nikt się tutaj nie domyśla, że Estella to jest Cruella. I już tak po obejrzeniu tego filmu mam takie: nie no, bez sensu. <laughs> Bez sensu, przecież one nie wyglądają jakoś inaczej, bo to jest kwestia tego, że ma inne włosy i zrobi sobie bardziej intensywny makijaż jako Cruella, ale tak naprawdę to tyle. A nikt za bardzo się nie domyśla, znaczy za bardzo, bo tam oczywiście niektórzy mają swoje domysły, ale nikt się za bardzo nie domyśla, że to jest ta sama postać. To jest troszeczkę głupie, ale w samej konwencji filmu to się naprawdę spoko sprawdza, bo oglądając film absolutnie mi to nie przeszkadzało i nawet mi się ten wątek podobał, więc no to jest spoko. No i będę tego uznawać za minus, bo oglądając film naprawdę mi to nie przeszkadzało. No i oczywiście nie możemy zapominać o tym, że przecież Estella nosi okulary, a Cruella nie. <laughs> Więc no, wiecie, okulary to już jest big deal, nie?
No, ale cały ten fragment, gdzie właśnie jest ta konkurencja pomiędzy Cruellą a Baroness, bardzo mi przypadł do gustu, świetnie to jest rozegrane moim zdaniem. I te kostiumy Cruelli, no po prostu... No, ale się nie mogłam na to napatrzeć. Ale słuchajcie, w pewnym momencie wydarza się pewien zwrot akcji, <laughs> który w zasadzie sam w sobie nie jest zły. I jeśli chodzi o samo rozwiązanie fabularne, to jest okej. Mogło być lepiej, ale jest okej. Ale to, jak ten zwrot akcji jest poprowadzony, to jest taka komedia, że ja no, naprawdę siedziałam i miałam takie, co? A co? A to już? Co? <laughs> Bo pewna postać, która za bardzo nie jest w ogóle wcześniej istotna w całym filmie, zaczyna opowiadać nam, dosłownie zaczyna nam opowiadać zwrot akcji, zaczyna nam mówić, co się stało, o co chodziło i tak dalej. I tyle. W sensie to jest powiedziane dosłownie w 5 zdaniach i lecimy dalej z fabułą, nie? Lecimy dalej z akcją. I tak, no naprawdę, tak, w sumie najważniejszy zwrot akcji w całym filmie jest poprowadzony tak okropnie, że no serio, jeśli widzieliście ten film i ten moment wam się spodobał, to jestem w ciężkim szoku, bo mam wrażenie, że chyba każdy się w tym momencie złapał za głowę, bo no to nie da się gorzej poprowadzić zwrotu akcji. Naprawdę <laughs> nie da się. Ja nie wiem, co się stało. Nie wiem, kto to napisał i postanowił, że tak może być, że jest okej, ale no tragedia. Naprawdę. <laughs> Ale no dobra. No ogólnie film jako całokształt jest przepiękny, jest okej. Naprawdę fabularnie jest spoko. <laughs> Poza niektórymi wątkami, które no ja nie wiem, co się stało, ale nie no. Postaram się, żeby ten jeden krótki moment, naprawdę krótki, nie zaburzył mi całej reszty filmu, bo ten film nie jest zły. <laughs> Tylko ten jeden moment, ta jedna scena. Dlaczego? Więc tak jak mówię, mam wrażenie, że fabuła nie jest dla wszystkich, ponieważ no jest tutaj kilka głupotek fabularnych, które naprawdę niektórym mogą zepsuć cały odbiór filmu i stwierdzą, że ten film to jest gówno, bo kilka momentów jest po prostu durnych. Jest też taka jedna grubsza akcja pod sam koniec filmu, która też jest taka, że miałam takie, serio? Mogliście to rozwiązać na kilka innych lepszych sposobów? Ale serio? Naprawdę? No nie chcę używać pewnych słów, żeby wam nie spoilerować, co tam się dzieje, ale no... Bez względu na to wszystko, moim zdaniem jest całkiem okej.
Ale no, nawiązania do animacji, ponieważ to pewnie też Was interesuje. Moim zdaniem wszystkie, absolutnie wszystkie są totalnie bez sensu. <laughs> Już nie wspominając o Anicie i Rogerze, którzy się tutaj pojawiają, chociaż totalnie mogłoby ich nie być, serio. I doceniam, że Anita z Cruellą poznały się w szkole, tak jak to było powiedziane w animacji. Tak cała reszta już jest tak strasznie z dupy, za przeproszeniem. I naprawdę mam wrażenie, że oni tu zostali wciśnięci na siłę, żeby było tutaj więcej postaci, które kojarzycie z animacji. Hej, hej! I już nawet nie patrząc na to, jak te postacie wyglądają, chociaż jestem przekonana, że pojawi się sporo widzów oburzonych choćby kolorem skóry albo pochodzeniem aktorów, którzy wcielają się w Anitę i Rogera, ale to naprawdę jest bez znaczenia, ponieważ no, to jest remake Live-Action, tutaj jak najbardziej wszyscy mogą wyglądać inaczej, ale to, kim te postacie są i czym się zajmują, ponieważ Anita jest fotoreporterką chyba znaną w świecie mody, ponieważ sama baroness, kobieta, która, tak jak mówię, raczej no, nie obchodzi ją nikt poza nią samą, kojarzy Anitę z imienia i nazwiska. Więc najprawdopodobniej Anita jest dość znaną fotoreporterką w świecie mody, więc okej, no dobra. A Roger, <laughs> słuchajcie, jest tutaj adwokatem naszej baroness, co jest strasznie bez sensu. I co prawda film pod sam koniec próbuje to ratować i trochę bardziej to dopasować do animacji, ale no naprawdę mam wrażenie, że te postacie zostały wciśnięte w takie role i nadano im takie zawody, żeby po prostu jakoś się tutaj dopasować do fabuły i to jest strasznie zbędne, naprawdę, bo Rogera spokojnie mogłoby w tym filmie nie być, naprawdę jakby jego postać wyciąć, to nic by się nie zmieniło. Anita jest troszkę ważniejsza dla fabuły, ale no to po prostu mogła nie być Anita, tylko po prostu jakaś nowa bohaterka i też byłoby okej. Bo w ogóle powiem wam, że bardzo rozbawiło mnie, gdy zaczęłam przeglądać listy aktorów na polskich stronach, <laughs> bo choćby w Google przy liście aktorów grających w Cruelli, przy aktorce odgrywającą Anitę mamy napisane Maja. Kim jest Maja? Nie mam zielonego pojęcia. Skąd im się ona wzięła? Nie wiem, bo z tego co kojarzę, to w tym filmie nie ma żadnej postaci, która by się tak nazywała, więc okej. A z kolei na przykład na Filmwebie przy aktorce, która odgrywała matkę Cruelli, jest wpisana Anita, ale przy aktorce, która grała Anitę, też jest wpisana Anita, więc co tam się wydarzyło? Nie mam zielonego pojęcia, nie wiem. Tak na przyszłość sugeruję wam nie korzystać z polskich stron, jeśli chodzi o spisy aktorów i to, kogo grają w danym filmie, bo naprawdę Takie perełki, jakie tam czasem można znaleźć, to jest hit. Ale no, jeśli chodzi o tą Anitę i to, że to jest absolutnie bez sensu i nie rozumiem, dlaczego tak strasznie chcieli tutaj tą Anitę i Rogera wcisnąć, to ta postać, czyli Anita, spokojnie mogła się nazywać Maja i być po prostu nową bohaterką, ale nie, no Anita, okej, jest fotoreporterką w świecie mody. No dobrze. I w ogóle naprawdę odgrywa tu całkiem sporą rolę i pomaga naszej Cruelli w jej akcjach. Ale później jeszcze jest kwestia Dalmatyńczyków, bo no Dalmatyńczyki są w tym filmie nie tak istotne, jak mogłoby się wam wydawać, ale ważne są, spokojnie, żaden Dalmatyńczyk w tym filmie nie ucierpiał, ponieważ raczej tutaj próbowali ratować wizerunek Cruelli, że ona wcale nie chce obdzierać biedne pieski ze skóry, bo w ogóle ma swojego pieska Badyla przez całą historię, po prostu ma swojego psa, który nie jest Dalmatyńczykiem, no ale. I niby ten film na samym początku próbuje nam podsuwać takie momenty, przez które moglibyśmy pomyśleć, aha, to przez to Cruella nie lubi Dalmatyńczyków. Ale tak naprawdę to wcale nie. I ja jeszcze przed premierą tego filmu mówiłam, że w zasadzie to ja nie chcę, żeby ten film nam tłumaczył, dlaczego Cruella Dalmatyńczyków nie lubi. Bo tak naprawdę w samej animacji to ona nie lubiła Dalmatyńczyków od samego początku, tylko zaczęła mieć obsesję na ich punkcie w momencie, kiedy chciała po prostu zrobić z nich futro i nie mogła. I wtedy dopiero zaczęła się ta jej obsesja, więc przed historią z animacji to nie było tak, że ona nie lubiła Dalmatyńczyków już wcześniej. Więc no tutaj bardzo mi zależało, żeby film nie próbował tego wytłumaczyć. I to jest dziwne, bo film niby próbuje to zrobić, ale potem mówi, że <laughs> wcale nie, no co wy, wcale nie, wcale nam o to nie chodziło, więc jest naprawdę dziwnie. Bo te Dalmatyńczyki tutaj są całkiem blisko Cruelli, nawet można powiedzieć, że w pewnym momencie Cruella zaczyna te Dalmatyńczyki lubić, więc okej. No i jest pewna scena po napisach. Ja nie będę mówić wam, co w tej scenie po napisach się dzieje. Albo okej, powiem wam, bo już kończę to omówienie, więc już uwaga, teraz pojawią się spoilery, ponieważ w scenie po napisach, moi kochani, nasza Anita i Roger, których mogłoby nie być, ale najprawdopodobniej pojawili się w tym filmie po to, żeby dać tą scenę po napisach, dostają od naszej Cruelli szczeniaczki, czyli Pongo i Perditę, jako prezent od Cruelli. I ja w tym momencie mam takie: filmie, co robisz i dlaczego? Ponieważ bez kitu, tutaj już w zasadzie kończę spoilery, więc no pewnie dałam wam odnośnik czasowy, kiedy spoilery się pojawią, bo ja to musiałam powiedzieć, przepraszam. Ale naprawdę mam wrażenie, że w każdym momencie, kiedy ten film próbuje sugerować, że jest prequelem do animacji, tym bardziej podkreśla, że wcale nie jest prequelem do animacji, bo naprawdę ta scena po napisach totalnie przekreśla jakikolwiek sens, jeśli chodzi o animację.
No bo jeśli naprawdę przed animacją miałoby się wydarzyć to, co pokazano nam w scenie po napisach, no to animacja nie ma sensu. I pod kątem tego, że Cruella chciałaby później zrobić futro z tych Dalmatyńczyków i tak dalej, no come on, więc naprawdę, no serio, im bardziej ten film próbuje pokazywać, że jest prequelem, tym bardziej pokazuje, że nim nie jest. I no ta scena po napisach to jest no jedna z największych głupotek, jakie w ogóle się tutaj pojawiają. I totalnie mogłoby jej nie być, serio. I wydaje mi się, że powiedziałam już wszystko, co chciałam powiedzieć, chociaż jestem przekonana, że skończę nagrywać ten film i przypomni mi się milion rzeczy, o których jeszcze chciałam wspomnieć, ale tak jest zawsze, więc myślę, że już wystarczy. W ogóle mam wrażenie, że ja głównie narzekałam na ten film i mówiłam o tych minusach przede wszystkim, a w zasadzie to ja naprawdę lubię ten film, on jest spoko. Myślę, że całkiem za niedługo wrzucę Wam może na kartę społeczność moją aktualizację rankingu moich filmów Live-Action Disneya, znaczy w jakiej kolejności ja je układam w mojej takiej subiektywnej opinii, więc nie wiem, zobaczymy, ale no ta Cruella znajdzie się całkiem wysoko, nawet nie wiem, czy nie trafi na podium, więc no lubię go, jest to spoko film, tylko no ma kilka głupotek, o których trzeba powiedzieć, szczególnie pod kątem dopasowania tego do animacji, to nie, naprawdę, ta Cruella to zupełnie, to ja mam wrażenie, że zresztą wszyscy recenzenci o tym mówią, że ta Cruella, którą mamy tutaj, to nie jest ta sama Cruella, która później się pojawia w animacji. To jest postać podobna, jednak no, z pewnością nie ta sama, bo no, jest tutaj po prostu za dużo różnic i to no, nie da się później tego dopasować serio, bez kitu. Więc no, póki co bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli lubicie, jak opowiadam o filmach i tworzę takie moje opinie, do których zaczynam się powolutku przekonywać, to zostawcie łapkę w górę, bo no dalej jakoś nie jestem przekonana do tego formatu, ale chyba go lubicie. Więc no, łapkujcie, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Oczywiście w opisie znajdziecie linki do innych moich social mediów. Zapraszam na Discorda dla widzów, gdzie no, możecie się bliżej zapoznać z naszą dzwoneczkową społecznością. Myślę, że warto, więc zapraszam. No i oczywiście dziękuję moim patronom, którzy mieli okazję zobaczyć ten materiał szybciej, więc no, dziękuję serdecznie, że jesteście. Dziękuję za oglądanie. No i do następnego filmu. Pa, pa!